The lights, would you rise up? Come and meet me in the sky. Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head.
Hejo, witam na kanale Olciak y, Games. Dzisiaj nagrywam Minecraft, y, Master Builders. Y, czekaj, zobaczę. Czekaj, y, gdzie? Y, czekaj. Uff, co ja mam z tym? Czekajcie. Czy... Dobra. Y, zaraz się widzimy, więc włączę pauzę. To jest chyba ten. Yy, właśnie już wyszłam do jednej areny, tylko czekamy na rozpoczęcie jej, bo muszą podochodzić osoby. Jeszcze siedemdziesiąt osiem sekund do rozpoczęcia. Co pokazuję? Yy, tu na dole, tu na moim paseczku, tam gdzie mam rzeczy i tak dalej. Dobra, no zaraz się znowu widzimy. Okej, już zaczęliśmy arenę. <laughs> Dobra. Yy, dobra, konik, super, musimy konika zbudować. No już widzę tego mojego pięknego konika. To nie będzie piękny konik, to będzie okropny konik. <sighs> Powiedzcie, czy był ładny. Napiszcie w komentarzach, czy był ładny. Ale nie będzie ładny, bo nie umie nawet budować konia. I nie dokończę nawet go. Może dokończę, ale nie, nawet na pewno nie. Na pewno nie dokończę. Jeszcze tak. A później będzie o tu, tak. Tu wyk. O. No jakoś to już wygląda, ale niezbyt. Dobra, ja włączę pauzę, żeby nie było, że tak zbyt, będę zanudzać, aż będę budować. Yy, właśnie, włączyłam pauzę, no to yy, konik się na razie tak przedstawia, nie wiem czy fajnie. No mówię, napiszcie w komentarzach, czy fajnego konika zrobiłam. Ale chyba nie. Na pewno nie. Ja nie umiem zbyt budować. Będzie to koszmarne. Tu, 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 tu. No, no buduj się ty. O, ki, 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 ki. O, dobra. O, jest. Ach, kurczę, lagi. Tu jest główka.
Tu, tak, tak, tak. Dobra, włączę pauzę na tą główkę. No niestety nie zdążyłam swojego konia. O, nawet fajne. Daję. Um, może być. Tylko akurat ja nie zdążyłam. To nie będzie fajne. O Boże, co to ma być? Co to ma być? Co to za koń? Co to za... To nie wygląda jak koń. To wygląda jak jakiś niedźwiedź, tylko bez twarzy. Daję moje oczy krwawią. Tu. O nie, to jest mój konik. To jest mój. Mój koń się rozpadnie. Myślę, ten koń się rozpadnie. Tak myślę. Co? To jest pies? To nie jest pies. Okej. Co to ma być za jakiś robak? Daję słabe. O Boże, nie. Co to za koń? To nie wygląda jak koń, tylko jak to wygląda? To wygląda jak koza. Tylko nie z nosa. Nawet mu daje... Nie, nie, może być daje. Mm. Mój przegra, mój przegra lub te... Okej. Nie skomentuję. Dam moje oczy krwawią. Straszne to. To Roal zbudował. Zno, znowu coś podobnego. Moje oczy krwawią.
Tylko na pewno lepszy niż tamto. To, to, to ci, to, to. Co to za, co to za jakiś ptak? To jest ptak, nie koń. To jest ptaszek, nie koń. To jest słabe. Co to ma być? Dobra. Serio, to coś, wy-, to coś wygrało. Dobra, to już się będę żegnać z wami. Boże. To pa pa, pa pa. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrybujcie mnie. Jak się filmik, jak się filmik podoba, to łapka w górę, a jak nie chcecie przegapić mojego filmu, to naciśnijcie czerwony przycisk i dzwoneczek koło niego chyba. Nie wiem, czy to jest koło niego, ale chyba tak. No i nie przegapicie mojego nowego filmu. To więc pa pa!